I lista wykonana jako uzupełnienie ołówkiem kopiowym, no, którą trzeba po prostu odcyfrowywać literka po literce i nie jest to proste. Zniszczono we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Siedlcach czterysta dziewięćdziesiąt jeden budynków mieszkalnych i pięćset dwanaście gospodarczych. Czyli tak naprawdę mało było ulic, gdyby, gdzie by nie było zniszczeń. Pozwolę sobie Państwu za chwilę przy drugiej prezentacji pokazać dokładnie, jakie ulice i jak zniszczono, ale nie aż tak dokładnie jak dyrektor Kordaczek.
Jeszcze nie pokazywałem.
<laughs> Ale mówiłeś, że masz wszystko, więc porównamy.
Nie, nie porównaj.
Szanowni Państwo, zaczynają się również problemy, bo mamy naloty bombowe, ale do Siedlec wkracza jedna armia, później druga. I tu pojawiają się problemy, o których mówił również, czy napisał doktor Andrzej Chojnacki. Ja ten problem miałem prawie dwadzieścia lat temu, kiedy pisałem o siedleckiej kolei. Nie wiadomo do końca, kiedy do Siedlec wkroczyły wojska niemieckie i kiedy wkroczyła Armia Czerwona. Różnica jest jednego dnia. Problem w tym, że jeżeli bierzemy do ręki relacje z różnych osób, z różnych miejsc, w różnych mi- miejscach przechowywane. Nie mówię o wspomnieniach, które teraz ktoś pamięta, bo może nie pamiętać dokładnie. Ale pokażę Państwu dwie relacje. To padają różne daty. Według jednej z dostępnych mi relacji, właściwie opracowań niemieckich, w nocy z jedenastego na dwunastego września wkroczył do Siedlec batalion rozpoznawczy Dywizji Pancernej Kempf. No dobra, tylko że w noc z jedenastego na dwunastego września to może być przed północą i po północy. To jest ta sama noc. I albo mamy jedenastego, albo dwunastego września. Dlatego też w źródłach i opracowaniach pojawiają się później dwie daty. Natomiast jeden z historyków zajmujących się no, grubo ponad trzydzieści lat temu historią Wojska Polskiego na naszym terenie, Jerzy Izdebski, oparł się na mikrofilmach aleksandryjskich, czyli oficjalnej dokumentacji niemieckiej i podaje następujące zdanie. Wieczorem jedenastego września o godzinie dziewiętnastej dziesięć sztab Dywizji Pancernej Kempf zameldował, że wysunięte oddziały dywizji osiągnęły północny skraj Siedlec. Sztab dywizji zatrzymał się w Suchożebrach, a dwunastego września pierwsza dywizja piechoty z korpusu Wodryk dotarła do Proszkowa. Z kolei dwunasta Dywizja Piechoty po przekroczeniu Bugu posuwała się w ślad za Dywizją Pancerną Kempf i trzynastego września zajęła Siedlce. Mamy jedenasty, dwunasty, trzynasty.